Witam wszystkich widzów tajemitów. Każdy dom pochłania energię, uczucia, myśli żyjących w nim ludzi, a im jest starszy, tym więcej informacji znajduje się w jego ścianach. Szelest i inne podejrzane dźwięki, pojawienie się duchów i dziwne odczucia u osoby przebywającej w starym domu związane są z promieniowaniem zgromadzonych informacji. Dzisiejsze życie jest tak emocjonalnie bogate i gnające do przodu, że nagromadzenie energii może się też tyczyć domów nawet kilkuletnich. Jeśli kiedyś w domu mieszkali dobroduszni, spokojni ludzie, to przyszli mieszkańcy poczują życzliwość ścian i poczują się w domu komfortowo, spokojnie i bezpiecznie. Jednak nie wszystko jest takie proste. Aby najemca mógł wygodnie mieszkać w starym domu, konieczna jest osobista kompatybilność między nim a byłymi lokatorami. Aby ustalić, czy istnieje ona, czy nie, może tylko sam człowiek, jeśli ma wystarczającą wrażliwość. Jednak nawet jeśli wydaje ci się, że ściany twojego domu, w którym nie jesteś już pierwszym lokatorem, pomagają ci, nie musisz bezwzględnie ufać swoim uczuciom. Jeśli jest plus, to na pewno będzie też i minus. W końcu dobra energia dla jednego będzie dobra, a dla drugiego może nie przynieść poczucia spokoju. W tym sensie ludzie mają szczęście z pokolenia na pokolenie mieszkając w tym samym domu. To o nich mówią, domy i mury pomagają. Tutaj powstaje ciągłość energetyczna pokoleń, a żyjącym dziś łatwiej realizować swój program życiowy, korzystając z doświadczeń przodków. Ale nawet tutaj jest zastrzeżenie. Jeśli musisz mieszkać w domu przodków, z którymi nie miałeś wzajemnego zrozumienia lub co gorsza cię tłumili, taki dom nie doda ci zdrowia i dobrego samopoczucia. W uzdrawianiu ludowym istnieje taka technika, gdy pacjent ubiera się w stare, dawno noszone ubrania jakiejś osoby. Pomaga to zharmonizować wewnętrzny świat pacjenta i wyrównuje jego stan emocjonalny, co stopniowo prowadzi do uzdrowienia z dolegliwości fizycznych. Tak więc analogicznie stary dom to te same stare ubrania, które mogą prowadzić do harmonizacji mieszkających w nim ludzi. Jednak szczęśliwe życie w czyimś starym domu to loteria, którą niewiele osób wygrywa. Jeśli jesteś bardzo pewny siebie, silny duchowo, będziesz w stanie zneutralizować wpływ byłych właścicieli. Ale z reguły współczesna osoba jest bardzo wrażliwa, więc jeśli to możliwe, stara się nie osiedlać w starych domach i nie kupować mieszkań na wtórnym rynku mieszkaniowym. Z punktu widzenia zdrowego stylu życia bardziej przydatne jest mieszkanie w zupełnie nowym domu, w którym nie było przed nami innych lokatorów. A co zrobić, jeśli używane wcześniej mieszkanie czy też dom nam się bardzo podoba? Najpewniejszym sposobem na uchronienie się przed ewentualnym złym wpływem byłych lokatorów jest dokonywanie generalnych remontów w domu.
Jednak często przy naprawach ludzie po prostu przyklejają nowe tapety na stare, nakładają nową farbę na poprzednią warstwę. To duży błąd, który może prowadzić do złego stanu zdrowia i niestabilności. W końcu nikt nie wie na pewno, gdzie czai się niebezpieczeństwo. Tak więc bez względu na to, jak piękna może wydawać ci się energia, kiedy wprowadzasz się do kiedyś zamieszkałego domu, musisz fizycznie i nie tylko za pomocą modlitw, świec i wody święconej oczyścić przestrzeń. Trzeba tutaj usunąć wszystkie warstwy tapety i farby, zmyć wodą ściany, podłogę i sufit, a dopiero potem stworzyć swój własny świat. W tej kwestii niezawodnym sposobem jest rytuał chiński. Otóż wynoszone są wszystkie pozostałe po byłych właścicielach meble i inne rzeczy, które są palone. Ogień uświęca. Potem zdzierane są wszystkie tapety, tynki aż do gołej cegły lub drewna. Następnie dom jest okadzany. Nie ma tutaj specjalnych zaleceń co do kadzidła, ale zapach i jego dobrotliwy wpływ na człowieka stwarzają niewygodne miejsce dla różnych złych i złośliwych bytów oraz zabłąkanych energii. Potem przynosi się specjalne packi z bambusa i bije się dom. Bije się ściany, bije się sufity tak mocno, aż wióry lecą. Ten zabieg ma wygonić i zniszczyć pamięć ścian po byłych właścicielach. Po tym zabiegu następuje zmiana ciągów komunikacyjnych, może być drobna. To robią w Chinach, u nas może wystarczyć tylko młocka ścian. I końcowy remont. Wiele osób uważa, że poświęcając mieszkanie, oczyścili już jego energię. Ale czy na pewno? Wyobrazić sobie można kilka starych rzeczy wydzielających specyficzny zapach. Może przewietrzyć pomieszczenie, w którym ten stos leży? Ależ oczywiście jednak po zamknięciu okna wszystko wróci do normy. To samo dzieje się z konsekrowanym, ale nieoczyszczonym fizycznie pokojem. Wszystko, co stare według systemu astrologicznego jest związane z Saturnem. Saturn wzmacnia, hartuje, stabilizuje nasz stan, stwarza poczucie bezpieczeństwa, ale także spowalnia wszelkie procesy. Ściany starego domu wzmacniają odporność jego mieszkańców, ale mogą spowalniać pracę niektórych narządów i układów, a także spowalniać proces gojenia się wszelkich dolegliwości. Saturn rządzi kręgosłupem, a jeśli mieszkając w starym domu zauważy się, że zaczęło się pochylać lub były inne kłopoty z kręgosłupem, to znaczy, że Saturn ze starych murów napiera na ciebie. Możesz czuć się chroniony, ale wcześniej się zestarzejesz, spowolnisz procesy metaboliczne, organizm stanie się bardziej ospały i leniwy, chociaż ogólnie twoja kondycja fizyczna będzie stabilniejsza.
Jeśli stworzy się atmosferę związaną z osobą w starym domu, dokonując tam napraw, wszelkie plusy i minusy zniosą się nawzajem, a energia domu stanie się neutralna. W tej neutralnej pozycji, w złotym środku, człowiekowi będzie naprawdę wygodnie. Taki dom będzie mu służył, dawał dokładnie to, czego potrzebuje w każdej minucie, aby zachować siłę psychiczną i fizyczną. Nie tylko ściany, ale także grunt, na którym stoi dom, wpływa na jego energię. Oczywiście nie możesz przenieść domu, ale możesz zneutralizować negatywy. Jeśli nawet po naprawach czujesz, że twój nastrój wciąż jest zerowy, a kondycja fizyczna pozostawia wiele do życzenia, możesz podłożyć muszle pod szafki, szafki nocne i łóżka. Mogą to być pamiątki z nadmorza, które samemu się zebrało lub kupiło w sklepie z pamiątkami. Im są większe, tym bardziej niezawodnie chronią mieszkańca przed negatywnym polem ziemi. Dla stanu fizycznego i emocjonalnego mieszkańców ważny jest również numer domu. Wygodniej jest mieszkać w domach z numerami, których suma cyfr daje liczbę parzystą, na przykład numer domu 11. 1 plus 1 równa się 2, na przykład numer 24. 2 plus 4 równa się 6, numer 17, 1 plus 7 równa się 8 i tak dalej. Liczba parzysta niesie energię stabilności, równowagi, stałości, dzięki czemu stan fizyczny i emocjonalny mieszkańców takiego domu jest bardzo stabilny, równy, przewidywalny. Mieszkańcy domów nieparzystych mogą odczuwać dyskomfort fizyczny i psychiczny. Dobrze jest tam mieszkać tym, którzy większość życia spędzają w pracy lub na imprezach. Przebywając przez długi czas w obcym domu, będzie się musiało nieustannie pracować nad tworzeniem i utrzymaniem wewnętrznej harmonii. Trzeba będzie zażywać witaminy i ciepłe kąpiele, słuchać kojącej muzyki. Taki dom skłania człowieka do poszukiwania brakującego elementu szczęścia. Jeśli uda się go wam znaleźć, będzie zarówno zdrowie, jak i dobre samopoczucie. Czasami ludzie mają problem z robakami, a w szczególności z karaluchami. Dlaczego przychodzą one do domu? Oprócz ukochanych psów i kotów obok człowieka żyją mniej przyjemne stworzenia – karaluchy. Karaluchy, mrówki i inni nieproszeni goście naszych apartamentów nazywane są owadami domowymi. Już w tej definicji jest wskazówka o przyczynie ich pojawienia się. Nieprzyjemni konkubenci przychodzą do tych domów, w których występują problemy planu domowego. A wszystko, co wiąże się z codziennością, z codziennymi obowiązkami, astrologicznie odpowiada Księżycowi, planecie emocji. Dlatego pojawienie się owadów domowych jest ściśle związane ze stanem emocjonalnym właścicieli domu. Karaluchy przyciągają niehigieniczne warunki, fizyczny i astralny brud. Hordy karaluchów przybywają do tych mieszkań, gdzie źródło wrogości i irytacji nie zanika. Gdzie przeklinanie stoi na porządku dziennym lub gdzie choroby i inne problemy przynoszą ludzie z zewnątrz.
Będąc wrażliwym na napięte energie, karaluchy jako ostrzeżenie dla nas pojawiają się właśnie wtedy, gdy nadchodzi trudny czas dla wszystkich gospodarstw domowych lub dla jednej osoby, gdy ktoś w domu cierpi, bardzo się denerwuje, gdy ktoś z rodziny ma depresję. Karaluchy osiadają w astralnej, brudnej przestrzeni, więc zapalona świeca może pomóc się ich pozbyć, co jak wiadomo jest starożytnym lekarstwem na oczyszczanie energii kosmosu. Ale świeca, która spala resztki naszego gniewu i irytacji, jest tylko tymczasowym środkiem. Jeśli mieszkanie ma stałe źródło negatywnych emocji, karaluchy będą stałymi sąsiadami. Tak więc trzeba poskromić emocje, uspokoić się, nie pozwolić, aby zły nastrój wszedł do naszego serca, a karaluchy odejdą same, jakby na rozkaz swojego przywódcy. Po prostu takie energie nie mogą mieszkać blisko siebie. Wskaźnikiem choroby przestrzeni jest obecność much, ciem, wszy, kleszczy i pluskiew. A pozbycie się ich nie jest takie łatwe, ponieważ podobnie jak karaluchy pojawiają się nie z fizycznego brudu, ale z energii. Tak więc ćma pojawi się w miejscach, w których są ambicje, roszczenia do życia, zazdrość. Pluskwy osiedlą się w domach, w których zarejestrowano stan potrzeby i uzależnienia, alkohol, narkotyki, hazardowe gry, gdzie łamane są moralne prawa egzystencji. Wszy natomiast są wskaźnikiem niezadowolenia, stanu głębokiej rozpaczy i beznadziei. Nie należy też zapominać o tak zwanych trzech najgorszych punktach energetycznych w naszym domu. Bezwzględnie trzeba je zmienić. Niektórzy badacze stref geopatycznych uważają, że miejsca o złej energii można znaleźć w prawie każdym domu lub mieszkaniu. Miejsca te mogą wpływać na zdrowie człowieka, jeśli często znajduje się on w strefie ich działania, a także wywierają presję na jego aurę, odstraszając od człowieka szczęście i pomyślność. Ezoterycy też dużo wiedzą o takich miejscach, a szczególnie wyróżniają trzy z nich, które można rozpoznać po wielu znakach. Jednocześnie miejsca te można zmienić poprzez oczyszczenie, a wtedy nie będą stanowić zagrożenia. Najczarniejsze miejsce w domu jest łatwe do znalezienia, prawie nigdy nie ma światła. I nie chodzi tu o miejsca pod łóżkiem czy w szafie, ale o otwarty pokój lub kącik, do którego ludzie rzadko chodzą. To miejsce można rozpoznać również po tym, że często przepalają się tam żarówki, pękają przewody i gromadzą się niepotrzebne zakurzone śmieci. Aby skorygować energię takiego pomieszczenia lub narożnika, zaleca się umieszczenie tam dodatkowego niezawodnego źródła światła, posprzątanie, usunięcie z pomieszczenia starych, zepsutych lub bezużytecznych rzeczy. Takie rzeczy generalnie nie powinny być przechowywane tam, gdzie mieszkają ludzie. Nie na darmo w przeszłości wszystko, co zepsute, postarzałe lub niepotrzebne w domach wynoszono do stodoły lub na strych.
Należy też zwrócić uwagę na miejsce, w którym śpi kot. Koty mogą spać prawie na każdej powierzchni, ale to nie znaczy, że wszystkie miejsca w naszym domu są złe. Należy zwrócić uwagę na miejsce, w którym kot nie tylko leży lub drzemie, ale jest w głębokim śnie przez kilka godzin i robi to regularnie. Ciekawe, że w takich miejscach koty często wolą nie jasno oświetlone miejsca ciepłe i przytulne, ale takie, w których jest ciemno, wilgotno i ponuro. Może to być narożnik w korytarzu, łazience, na balkonie, w szafie za sofą. Uważa się, że koty przebywające w takich miejscach neutralizują je swoją energią. Lepiej jednak nie polegać na mocy swojego mruczka, ale samemu uporządkować rzeczy w takich miejscach. Wtedy i kot, i właściciel będą zadowoleni. Jeszcze jedno złe miejsce w naszym domu. Miejsce, w którym znajduje się telewizor. Może się to wydawać całkowicie naciągane, ale ezoterycy uważają, że telewizor jest jednym z głównych źródeł złej energii w domu. Faktem jest, że bardzo często z ekranów wydobywa się chamstwo, wulgarność, skandal, żółtaczka, narkotyki, diabelstwo, mordy, zdrady, czerń i inne negatywne rzeczy. I osadza się to w nas, na poziomie energii. Najgorsze jest to, że osadza się to nie tylko na osobach oglądających telewizję, ale także w obszarze, w którym ten telewizor się znajduje. Dlatego ludzie, którzy lubią oglądać skandaliczne widowiska, w których manipuluje się emocjami, krzyczą, przeklinają, używają żargonu i tym podobne, często odczuwają silny spadek emocjonalny, jakby wyssano z nich siły życiowe. Szczególnie dotyka to emerytów i gospodyń domowych, którzy godzinami przesiadują przed telewizorem. Z powodu słabej energii w pobliżu telewizora zawsze gromadzi się dużo kurzu, a rośliny domowe słabo rosną. Z tego powodu nie zaleca się umieszczania zdjęć rodzinnych w ramkach obok telewizora. Naprawienie tego negatywnego miejsca również nie jest trudne. Wystarczy oglądać mniej skandaliczne pokazy i spokojniejsze programy o przyrodzie, zwłaszcza o oceanie. Woda i jej głębia ma w sobie kolor naszej planety, o czym już pisał i mówił profesor Wilhelm Reich. Niebieski kolor posiada nasz orgon, energia, która trafia do naszej planety z kosmosu, a my nią nasiąkamy, o ile nie ma w tym przeszkód.